Płacę ci jutro. Zostaw, czekaj, o, wyjdź stąd. Tylko nie odzywaj się. Cześć, Aluś. Prośba serdeczna. Jutro jest FMA w Łodzi, nie?
Masz.
Jutro jest FMA w Łodzi, nie? I tam kolega tam miał załatwić chłopak Dawidowi numery, nie? Bilety. I okazuje się, że wciula przegrał. Ty mógłbyś mu zamówić bilet, bo to trzeba na maila i wydrukować trzeba ten bilet. No wpisujesz w MMA Łódź, nie?
Tutaj jest.
I tego.
Przeczytaj to.
No bo ja nie mam na koncie i Dawid też nie ma na koncie i nie mamy drukarki. No. Bo na koncie ten tam pojechał i wpłacił, nie? Sklep.ebitet.pl. Ty, ale jak zdjęcie ci zrobić? Strony? Dobra.
Na trybuny wczoraj po...
Dobra, dobra. Ale się... Na dole po 230 zł są, nie? Bo są jeden, bo są, wiesz, na trybunach, nie? I na dole, nie? To on chce na ten najdroższy, na dole, tam 230-240 zł. Okej. Odyk, nie stój na mnie!
Nie stoję.
Co stoisz na mnie? Facet.
No halo. Cześć, co chcesz? Linka masz w opisie i w komentarzu i w opisie masz linka na czacie do moich donate'ów.
Ja cię ci zrobić ja i zaraz będziesz miał bilet.
Bulbasaur z Discorda, 2 złote. Miśka to gówno.
Połączone z kamerką.
Miśka to Rysiek.
Nie.
Rysiek.